Kto w co gra. Prezydent, pan premier Donald Tusk chce wyborców lewicy bez polityków lewicy. I to jest dla każdego, jak tutaj siedzimy, oczywiste. Pan prezydent Donald Tusk chce, żeby człowiek...
Prezydent Donald Tusk?
Pan premier, to jest przejęzyczenie, ale a, i
No, przyszłość może być.
Tak?
właśnie się zgadzam.
Wystartuje?
O, i, i, o, tym, i o tym
Wystartuje?
A to bardzo
mówiłem.
A.
prawdopodobne, myślę.
I,
Zaraz będzie na Twitterze.
A to myślę bardzo prawdopodobne.
i właśnie, właśnie, to o tym, to było słuszne przejęzyczenie, ponieważ pan premier Donald Tusk moim zdaniem chce być prezydentem i to prędzej niż się Rafałowi Trzaskowskiemu wydaje. I on, jego podstawowym wrogiem będzie nie kandydat Konfederacji, nie kandydat obozu Prawa i Sprawiedliwości, ale Szymon Hołownia i kandydat, kandydatka Lewicy.
To ciekawe bardzo, pani minister.
Panie redaktorze, no ja chciałabym jednak e, widzom i widzkom e, powiedzieć, żeby nie słuchali tego, co mówił przed chwilą e, pan poseł Wipler, bo my naprawdę w tej koalicji bardzo dobrze, dobrze sobie radzimy.
Ale czemu dyskryminować? Czemu nie słuchać mnie?
Lewica sobie świetnie radzi. Powiem panu, zaskoczę pana, bo jesteśmy w rządzie od miesiąca i, ty i tygodnia, a przynajmniej cztery postulaty Lewicy już zostały zrealizowane.
To znaczy?
Podwyżki dla nauczycieli, waloryzacja rent i emerytur, in vitro, renta wdowia teraz będzie, w, rozmawialiśmy teraz o osobach z niepełnosprawnościami. Postulaty Lewicy, o których mówiliśmy w kampanii wyborczej, są realizowane. I to nie jest tak, jak pan Wipler mówi.
Ale o tych postulatach mówił
Ja rozumiem, że
Częściowo, częściowo, jeżeli chodzi o
również Donald Tusk.
zazdrość, zazdrość od pana Wiplera bije, że ktokolwiek tutaj
wynagrodzenia.
Konfederacja jest zazdrosna o lewicę?
Lewicę... Nie, nie. O, o sytuacji, o, o realizacji polityki
O realizację programu.
Okej.
powiem jeszcze jedno. Rzeczniczka praw dziecka, forsowana przez Lewicę, przewodnicząca Komisji do Spraw Pedofilii. Mówimy o tak naprawdę o sześciu, o pięciu tygodniach, a już tyle zrealizowane.
To wróć.
Mam do prezesa Kaczyńskiego, czy odesłał w tym tygodniu wypłatę, która wyszła mu na konto z kancelarii Sejmu za poprzedni miesiąc, czy przyjął pieniądze od nieistniejącego Sejmu, którego nie ma, czy jednak sobie je zostawił i jakoś je inaczej zagospodaruje. Sejm jest, Sejm pracuje, jego organy, czyli komisje pracują, mamy bieżącą pracę, spieramy się, uczestniczymy w tym wszystkim, w tym pan prezes Jarosław Kaczyński, który wychodził co najmniej raz, z tego co pamiętam, na mównicę w tym tygodniu. Mówienie, że coś, co istnieje, nie istnieje, budzi mój niepokój o tym, jak wygląda kondycja przywództwa największej partii w polskim parlamencie.
Ale o jakiej kondycji pan mówi?
Kondycji mentalnej, kondycji poznawczej, o tym, na ile daje sobie radę z tą trudną rzeczywistością Jarosław Kaczyński, która może mu się nie podobać, bo do czego innego się przyzwyczaił w trakcie ostatnich.
Myśli?
To, co uważa pan prezes Jarosław Kaczyński i jakie ma opinie, nie sprawia, że rzeczy istnieją czy nie istnieją. To, co uważają politycy koalicji rządzącej, Na temat ustawy funkcjonowania Sądu Najwyższego nie sprawia, czy Izba Dyscyplinarna istnieje, czy nie istnieje. To są opinie. Politycy mają opinie, prawnicy mają opinie, a czy coś istnieje, czy nie, to ostatecznie w Polsce rozstrzyga taki, a nie inny, czy nam się podoba, czy nie, w prawach konstytucyjnych Trybunał Konstytucyjny, a co do konkretnych przypadków, konkretnych postępowań i decyzji sądy. I na szczęście tak jest przy całym tym chaosie, który mamy.
Panie pośle, ale przyzna pan, że w tym całym sporze istotna jest sprawczość.
Istotna jest sprawczość.
Kto dzisiaj jest skuteczny w wykonywaniu e, swoich racji, prawa w swoim rozumieniu?
Jest, to jest domena państw, domena państw słabych, postkomunistycznych, ze słabym trójpodziałem władzy, z niską, niestety, powiedzmy sobie uczciwie, kulturą demokratyczną jest to, że ostatecznie władzę ma ten, kto ma policję, służby, służbę więzienną, jest możliwy jest mo- i ma możliwość przemocowo doprowadzić do tego, że jego będzie na wierzchu i ostatecznie.
Koalicja rządząca. Ale chce pan powiedzieć, że obecny rząd wybrany piętnastego października stosuje przemoc?
Każdy rząd stosuje przemoc, co więcej uważa, że i to jest jedna z teorii państwa, że państwo jest organizacją, która ma ostatecznie monopol na stosowanie przemocy na danym terytorium. Tak mnie na studiach prawniczych uczono. I koniec końców ten, kto ma różnego rodzaju organy przymusu, to wchodzi do telewizji, e, wchodzi do sądów, ze służbą więzienną wchodzi do prokuratury krajowej. To jest ostateczny, można powiedzieć, argument do momentu, w którym sądy po pierwsze powiedzą, że jest inaczej, a po drugie chciałbym powiedzieć, bo tutaj o tym mówiliśmy, że za osiemnaście miesięcy są wybory prezydenckie.
To co to ma wspólnego z prawem?
Ja się zastanawiam, czy przy tym, co teraz się dzieje, Polacy będą chcieli, żeby jeden obóz miał i rząd, i prezydenta i nie miał żadnych hamulców. Nie miał żadnych hamulców. Ja w, w przypadku poprzedniej koalicji rządzącej, szczerze mówiąc, Nie, nie byłem pewien, kto powinien wygrać w drugiej, w drugiej, w drugiej, nie tylko drugiej kadencji, ale w drugiej turze wyborów, bo sobie myślałem, a może lepiej byłoby, żeby ówczesny rząd był równoważony przez prezydenta Trzaskowskiego. I być może doprowadzimy, czy doprowadzicie do tego, że nam będzie wszystko jedno, kto wygra wybory prezydenckie, byleby nie był to człowiek, który po jednej linii zgadza się na wszystko, co robi ten obóz rządowy, bo w momencie, w którym nie działa trójpodział władzy na innym miejscu, to może ta dwugłowa, patologiczna władza wykonawcza, bo to jest patologia naszej konstytucji, że mamy, ob, mamy dwa piony y, właściwie administracyjne, prezydencki i premierski, której...
Ale tak jest w wielu krajach świata. Bo nie chce pan powiedzieć, że ma pan ograniczoną wyobraźnię.
Nie, ja mam bardzo szeroką wyobraźnię, niemniej jednak tu nie mówimy o wyobrażaniu sobie czegoś, tylko mówimy tak naprawdę o strasznym bigosie prawnym, bo jak ktoś powie, że to jest prosta sytuacja, mhm. że ona jest jasna i klarowna, e, to zajmuje...
Ale gdzie jest komplikacja?
Już wytłumaczę.
Komplikacja polega na tym, że mamy tryb wygaszenia mandatu ustawowy i w ustawie, i nie ma innego, nie ma, że chciałbym, żeby było inaczej, ale w tym trybie Jest odwołanie do Sądu Najwyższego. Mnie na studiach nauczono, znów wrócimy do e, łaciny, że jest taka zasada res judicata, czyli powaga sprawy osądzonej i jeżeli sąd raz w jednej sprawie wydał wyrok i później w innym składzie ten sam sąd wydaje wyrok, to obywatel w kraju, w którym są takie gwarancje właśnie jak powaga rzeczy osądzonej, to obywatel może mówić, to wasz problem, jaki jest bałagan w sądzie, nawet jak on sam go robił jako poseł i polityk, ale on ma ten wyrok, który mówi, że mu nie wygaszono mandatu.
Ale właśnie... Jasne, jasne, okej. Ale nie, no, ale właśnie...
I system w tym momencie się zawiesza. I to nie jest jak z Windowsem, że wkliska, wciskamy Control Alt i Del i się nagle system resetuje i jest czysto jasno.
Nie, system jest klarowny i czysty, no.
Nie mamy tych trzech guziczków.
Nie, absolutnie sytuacja...
To jest w konstytucji napisane.
Bo ta konstytucja jest zwalona, ona jest zwalona w iluś tematach i to wyszło w trakcie ostatnich ośmiu lat.
Zwalona?
Jest zawieszająca się. Sam jeden, sam jeden element tej konstytucji, że mamy Sąd Najwyższy, Trybunał Konstytucyjny i ojcowie konstytucji nie wpadli na to, co będzie, jak te dwa organy się z sobą pokłócą. Albo nie wpadli na to, że jeżeli mamy dwie izby w obrębie i dwa składy w obrębie Sądu Najwyższego, to gdzie jest arbiter, który powie,
Ale to jest okej, to jest na inną dyskusję. Jeżeli mogę, panie redaktorze.
Dobrze, to konkretne pytanie, gdyby pan odpowiedział, już daję panu głos, panu, panie ministrze.
chłopaki, kto tu przesadził?
Czy panowie Kamiński i Wąsik są pana zdaniem posłami, czy nie?
Nie jestem pewien. Nie jestem pewien. Mi mój profesor i e, promotor kiedyś powiedział, że jedyna sprawa jako prawnik, w których on będzie się wypowiadał a, a, absolutnie tak z całą pewnością, to są sprawy prawa pracy, bo on o nim nie ma pojęcia. A w sprawach, w których mamy pojęcie, jak prawo konstytucyjne w tym momencie, to widzimy argumenty w jedną i drugą
To ja się
Nie,
stronę i jest
zastanawiam, ja się
no ale to jest...
bardzo, to jest bardzo
zastanawiam, co z
Nie, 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 naprawdę.
praktyczny, to jest
tego
Nie, wiem.
praktyczny problem.
zrozumieją nasi widzowie, których większość, to myślę, że się nie pomylę, nie ma wykształcenia prawniczego
Ale panie pośle...
Już dawno się w tym zgubili.
i nie ma doktoratów.